Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla strzelców na czerwiec 2023 roku. Rozkład będę robiła z talii Tarot Illuminati. Dobrze, myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co się tutaj będzie chciało pokazać dla strzelców. W przeszłości rycerz denarów. W teraźniejszości świat. W przyszłości 7 buław. Karta rada, koło fortuny, środowisko, otoczenie. 4 denary, trudność, paź buław, jak pokonać, 9 buław i wynik rada 7 kielichów. Na spodzie mamy rycerza kielichów, sąd, wieżę, czyli jest tutaj jakaś zmiana nieoczekiwana, a też jest tutaj takie podsumowanie, tak, odcięcie tego, co było, wyjście właśnie do nowego i bardzo dobrze, że właśnie z otwartym też sercem, z tym sercem. Tutaj może jakieś właśnie sprawy takie małżeńskie, może jakieś, coś tutaj może się tutaj coś zadziało, tak? Coś tutaj jest w tle takiego. Dobrze. Natomiast w przyszłości mamy rycerza denarów, czyli dochodzenie do celu pomalutku, małymi kroczkami. Ale najczęściej dochodzi się oczywiście do celu, tak? Więc jest to bardzo powolna energia, ale ona już przechodzi do przeszłości. Może to już nie jest jakby aktualne, tak? Może już po prostu doszliście do celu tam, gdzie chcieliście. Myślę, że tak, ponieważ tu się też pokazuje właśnie świat, czyli jest to jakaś odrobiona lekcja, byliście tutaj testowani. No i myślę, że tutaj są jakieś zakończenie cyklu i wejście w kolejny. Oczywiście, czy to będzie taki szczęśliwy koniec, czy taki koniec bardziej taki refleksyjny, to różnie będzie to, myślę, że wyglądało. To znaczy koniec, który tak, który po prostu do refleksji nas popycha, tak? Do takich właśnie, do takiego podsumowania, tak? To, co się wydarzyło. To może być bardzo refleksyjny też czas. Natomiast wyciągnięcie też lekcji z tego na przyszłość. I bardzo się one przydadzą, tak? Bo będziecie wchodzić w kolejny etap. Natomiast w przyszłości też tutaj są jakieś tarcia. Też może będziecie musieli walczyć, tak, żeby postawić na swoim, ale jesteście tutaj na uprzywilejowanej pozycji, więc jeżeli chcecie coś obronić, to uda Wam się, tak? Więc fajnie. Karta Rada, mamy tutaj koło fortuny. Może tutaj zaczną przychodzić właśnie jakieś zmiany tutaj przyjdą, tak? Ale to są zmiany takie przewidywalne. Może to też oczywiście jako karta rada mówić, żeby tak działać, żeby później nie bać się tego koła fortuny, tego, co będzie przychodziło. Bo zawsze jak zadziałamy, to mniej więcej wiemy, tak, czy to będzie rodziło coś dobrego, czy wręcz odwrotnie jakiś lęk. Więc tak działajmy, <laughs> żebyśmy się nie bali tego, co przyjdzie. I tak jak mówiłam, no też może <laughs> tutaj coś zacząć przychodzić, tak? Może wcześniej coś tam właśnie zadziałaliście i tutaj zaczyna to klikać, tak? I to przychodzi. To będzie może ten czas. Środowisko, otoczenie pokazuje się jako 4 denary, więc takie tutaj nieruchome trochę, tak? Może się też troszeczkę odgradzać, tak? Może też od Was, ale też może to wyglądać tak, że po prostu buduje swoją pozycję, jest zajęte w tym momencie sobą, tak? Dobrze. Może też i jedno, i drugie. Więc może też troszeczkę być takie niedostępne. Może ta być ta osoba, tak? Dobrze, ale jakieś tutaj myślę, że to jeszcze dobiorę tutaj tą energię do tej czwórki. Ale jeżeli się właśnie pojawiła ta energia tej osoby, to myślę, że tu jest coś ważnego, tak? Dla Was też.
Jest tutaj czwórka kielichów, więc jest tutaj jakieś znużenie, może to jakaś jest stara sprawa, tak? Może wy, czy ta osoba na przykład właśnie wychodziła z tym kielichem do Was, czy wy do niej i może coś tutaj się właśnie takiego wydarzyło, że ta osoba się trochę zamknęła, tak? Więc może to być trochę uzasadnione, ale też myślę, że w tym czasie się odbudowuje. A więc fajnie. Natomiast jako trudność pokazuje się paź buław, czyli chęć poznawania, wchodzenia w różne rzeczy, cieszenia się małymi rzeczami, taka radość, spontaniczność. Z tym może być u Was kłopot. No oczywiście też to jest osoba, więc to też może być jakieś dziecko, może być z jakąś osobą, która właśnie była taka radosna, spontaniczna. Więc tutaj też może tak to wyglądać, że może z nawiązaniem kontaktu z tą osobą, tak, że jest tutaj jakiś problem. Ale jak pokonać? No jest tutaj dziewiątka buław, jest tutaj jakiś upór. Jeżeli właśnie jest jakiś temat, który właśnie Was odgradza od czegoś i ponieważ się strasznie upieracie, więc bym powiedziała tutaj, no to zastanówcie się, może nie trzeba się tak upierać. Jeżeli jest to odwrotnie sytuacja taka, że brakuje Wam siły, tak, że po prostu uważacie, że coś nie ma sensu, tak, żeby to pociągnąć, to wręcz odwrotnie bym powiedziała, weźcie i po prostu zbierzcie się w sobie i jednak jeszcze wykrzesajcie z siebie siły, tak? I myślę, że tutaj wtedy odblokuje się też ten paź buław, czy to w Was, czy to jeżeli chodzi o tą osobę, że może nie wszystko wcale jest stracone, tak? Tu też wynik rada 7 kielichów, wiele możliwości się przed Wami tutaj odkrywa, wiele z tych kielichów, więc dobrze byłoby też, żebyście się brali za te kielichy, żebyście sprawdzali, czy faktycznie tyle jest tych możliwości, czy nie. I doświadczali. Dobrze, jeszcze dołożymy coś do tej siódemki. Jest tutaj 8 kielichów, więc myślę, że od czegoś tutaj będzie, że może już czujecie, że chcecie od czegoś odejść, coś się już nie sprawdza, tak? I chcecie wyjść do nowego, tak? I tutaj widzicie już przed sobą te możliwości.
Więc jak najbardziej myślę, że jeżeli już tutaj coś nie działa i są możliwości, to dobrze byłoby z nich skorzystać. Mamy też 10 buław, czyli jakiś ciężar. Myślę, że dzięki temu uda Wam się zrzucić też ten ciężar, tak? O, mamy tutaj kochanków. Chcieli się odwrócić. Tutaj mamy kochanków. Też mamy diabła, czyli jakieś tutaj jest uzależnienie, tak? Więc może tutaj jakieś relacyjne też mogą być sprawy, tak? Więc zobaczmy jeszcze. No ja z denarów coś nowego się pokazuje, więc myślę, że jak najbardziej są możliwości i myślę, że w tym... Przepraszam, aparat się wyłączył, więc pokazało się 7 kielichów. I tak jak mówiłam, no sprawdzajcie, bo nie wiadomo, czy coś w nich jest. Myślę, że jednak coś w nich będzie. Więc myślę, że uda Wam się zrzucić ten ciężar i odejść od rzeczy, które już Wam nie służą. I myślę, że tutaj fajnie się wszystko może odblokować. Więc jak najbardziej wchodźcie w te tematy. I myślę, że może to być bardzo obiecujące, tak? To nowe. Super. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla strzelców na czerwiec 2023 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!